Lecimy pierwszy stół, on miał 24 moduły. Czyli mamy tutaj jedną część, 19 modułów połączonych razem. Więc lecimy. O, to jest nasz pierwszy łańcuch. Witajcie moi drodzy. Dzisiaj kontynuacja wykonania instalacji 50 kWp. Dzień trzeci. Piękna pogoda, słońce świeci. Ostatni stół będzie dzisiaj kończony. A w tej chwili już tutaj chłopaki układają nam arota, w którym będą szły stringi z każdego stołu. Także właśnie tutaj podkopują końcóweczkę, żeby tą rurę ułożyć i niedługo będzie można już to spinać. Oczywiście dzisiaj będziemy montować optymalizatory mocy do każdego modułu. No i finalnie oczywiście czeka mnie konfiguracja falowników, aktualizacja oprogramowania, aktywacja, ustawienie wszystkich potrzebnych parametrów i oczywiście narysowanie w systemie SolarEdge'a całej tej instalacji, tak aby inwestor mógł sobie ją podglądać i patrzeć, jak ona pracuje i jak pracuje oczywiście każdy pojedynczy panel. Ja Wam to oczywiście wszystko dzisiaj pokażę do końca tego filmu, a teraz zobaczcie, jak wygląda układanie i wykop pod rurę. Tam już mamy ułożone. Tu jest końcówka z wychodzącymi stringami już z budynku. Natomiast tu sobie poleci, o, tędy poleci nam arot i będzie pod konstrukcję, pod ten stół tylny, który tu już jest wykonany. No i słuchajcie, już mamy ostatni stół, panele przymocowane. W tej chwili trwa końcówka mocowania optymalizatorów i oczywiście tutaj rozdzielnica DC, tak żeby wszystko było bezpiecznie.
Tak to wszystko ładnie tu wygląda. Przygotowane. Każdy łańcuch osobno zabezpieczony. I jeszcze myślę, że z pół godzinki będziemy uruchamiać, a ja tymczasem idę oczywiście do miejsca, gdzie są falowniki, do budynku i będę je aktualizował, aktywował, tak żeby mogły spokojnie produkować energię. I mocowanie optymalizatora. I podłączamy falowniki do jednostek pomocniczych SESUK. Tam już mamy jeden podłączony. To trzeba oczywiście wcelować odpowiednio pinami, tak żeby nam to weszło wtyczka w to złącze.
Sami wtyczki. Aha. Tak ma być.
Także to czasami wygląda trochę na proces skomplikowany, ale bo te kable są sztywne. Natomiast jak się dobrze ułoży, to oczywiście wszystko ładnie pasuje.
Gdzieś tu ma być. O tak. Tam taki specjalny środek jest. Tak.
No właśnie, i tak właśnie to wygląda. Jak się go wrzuci, to już jest w porządku. Tu oczywiście rozdzielnica wykonana. No a tak to będzie wyglądało. Mamy 4 jednostki pomocnicze SESUK i dwa falowniczki, każdy po 50 kW. Dlatego, że instalacja na razie będzie 50, a w przyszłości będzie również druga 50 dokładana, więc już robimy na przyszłość przygotowanie całej instalacji. Będziemy mieli to wszystko potem razem spięte.
Kurwiał niepotrzebny panel w ogóle. Zszedł tam w dobrym kierunku jako.
Moi drodzy, teraz pokażę Wam, w jaki sposób będę rysował tą instalację w designerze od SolarEdge'a, tak aby inwestor mógł sobie zobaczyć, jak poszczególne panele mu działają i jak produkują energię. I zabieramy się za rysowanie. Mamy tutaj ustawiony kąt. O, ja sobie muszę troszeczkę przesunąć tą mapę, bo <clears throat> jest ona za duża dla mnie, ale ok. Nawet ją troszeczkę zmniejszę. Dobrze. I teraz tak. Tutaj mniej więcej w tym miejscu nam się zaczyna instalacja. Oczywiście potem to będzie można spokojnie poprzesuwać. Mamy te panele Trina Solar, to już wybrałem sobie je wcześniej. Sobie zobaczę, bo tu w rzędzie mieliśmy 50 paneli. Tych drzew oczywiście, które tu widzicie w tle, już nie ma tam tak dawno, bo to jest stara mapa. Kiedyś tam rosły, ale już teraz nie rosną. Tak, i tu się mieścimy i właśnie mniej więcej tak to wygląda. Tak jest ta instalacja rozmieszczona. Zresztą troszeczkę tutaj jeszcze ją zacznę wyżej rysować. Ok. Mniej więcej z tego punktu. Lecimy pierwszy stół. On miał 24 moduły. Czyli mamy tutaj jedną część. Tak, teraz rysujemy sobie drugi stół. Tam była taka mała odległość. Tu było tych modułów 26. Czyli tak jak w tej chwili. Za chwilkę będziemy to wszystko oczywiście wyrównywać. Teraz mamy przesunięcie o dwa moduły. I drugi rząd mamy w tym miejscu. Także 24 moduły. I to lekkie przesunięcie dla czwartego stołu. 26 modułów. Teraz musimy to jakoś powyrównywać, żeby to w miarę dobrze wyglądało, więc sobie to przybliżę. I teraz tak. Tutaj mniej więcej to jest, no powiedzmy, że w ten sposób. Myślę, że są w miarę w linii. Tutaj też sobie to ustawimy. No mniej więcej jest. OK. I teraz przechodzimy do edycji całego systemu. Mamy falowniki. Właśnie te moduły są tak skierowane na południowy zachód. Mamy dwa falowniczki. Tu też można troszeczkę jeszcze przybliżę, będzie mi łatwiej. O. OK. I teraz tak. Muszę połączyć sobie łańcuchy najpierw, więc zaznaczę sobie falownik, na którym są dane łańcuchy. To zaraz zobaczymy jeszcze, który był numer tego falownika, żeby się nie pomylić w żaden sposób. Ale tu mamy 4B i końcówkę 4014. I teraz tak, ja sobie muszę sprawdzić, na którym falowniku, który był, ale z tego co pamiętam, to 4014 był jeden łańcuch, a na tym były 4. Natomiast ja to zweryfikuję, więc pozwólcie, za chwilkę do Was wrócę. OK. I już mamy to poustawione tak jak potrzeba. I w tej chwili będziemy sobie rysować właśnie te łańcuchy, tak jak one były połączone. Tylko muszę tak to ustawić, słuchajcie, żebym widział wszystkie panele. Jeszcze sobie to muszę zmniejszyć. O, powiedzmy, że coś takiego. Więc teraz sobie złapię ten właśnie pierwszy falownik i rysujemy łańcuch. Ja się tu posłużę wciągawką, bo widzieliście taką planszę. O, ja wam teraz pokażę. To było rozmieszczenie właśnie optymalizatorów, tak jak one są faktycznie umieszczone pod panelami. Ja teraz sobie spojrzę na tą planszę, tak żebym to wszystko prawidłowo narysował. I teraz tak, tu na górze mamy 19 modułów połączonych razem, więc lecimy. O, to jest nasz pierwszy łańcuch. OK. Lecimy z łańcuchem numer 2. O 19 to jest tak. OK. Teraz tak, żebym się tutaj nie pomylił. Tu mamy drugi łańcuch od tej części. Tak. Do modułu 10. Tak. Teraz przechodzimy sobie na kolejny stół. I tu jest to zrobione w ten sposób. Tak. Do 15. I idziemy do 20. I to jest drugi łańcuch.
Teraz na tym falowniku mamy jeszcze dwa łańcuchy i one są w tych stołach, więc tu mamy powiedzmy trzeci, 20 modułów. Tak. Tu mamy czwarty, 20 modułów. Oj, pomyliłem się, przepraszam najmocniej. To pousuwać teraz. To się zdarza czasami. O, jeszcze raz. Tak, zjechała mi myszka niestety. O. Mamy 20. I ostatni łańcuch mamy na drugim falowniku, czyli na tym. Zaznaczamy sobie falownik i rysujemy 21 modułów, łączymy tak. I teraz jak mamy już wyrysowane łańcuchy i połączenia, możemy sobie je zamapować. I tak jak widać, system nam wykrył 79 modułów na jednym falowniku i 21 właśnie na drugim. I teraz może tak, żeby było łatwiej, to zacznę sobie od tego mniejszego właśnie, czyli od tej 21. Mam tu całą listę optymalizatorów. Ja teraz muszę sobie wziąć tą właśnie ściągawkę, na której to było rozpisane, żeby się nie pomylić, bo tutaj jest bardzo ważne, żeby błędu nie popełnić, bo inaczej będą nam panele, znaczy będą się meldowały pod innymi panelami optymalizatorów i wtedy nie będzie po prostu wiarygodny ten pomiar, który panel ile faktycznie energii produkuje. I teraz tak, muszę sobie popatrzeć, jak to wygląda, więc ja może Was nie będę zanudzał, wrócę tutaj do Was, jak już to przepiszę, ale pokażę Wam oczywiście, jak to się robi, tak żebyście wiedzieli. Mam tu końcówkę 9049. Taką sobie muszę odnaleźć tutaj. O, jest, to jest pierwszy panel. Klikam i klikam potem w panel i już naniosłem. Następnie 1CD4. Szukam na liście, jest 1CD4 i wrzucam go jako dwójka. I tak po kolei, aż cały łańcuch połączę i pozostałe łańcuchy. Także wrócę do Was, jak już to będzie wszystko połączone, no tak, żeby Was tutaj nie zanudzać.
Ok, moi drodzy, mamy przypisane wszystkie optymalizatory do poszczególnych łańcuchów. Tak, żeby to było dobrze widać, ja sobie może te falowniki rozmieszczę, powiedzmy, że gdzieś tutaj pomiędzy tymi, o, pomiędzy tą instalacją, tam tutaj bliżej, tu tam, o, niżej, żeby na pełnym ekranie później to też nie najgorzej wyglądało. O, troszkę przybliżę do siebie. Ok. No może nawet jeszcze sobie przesunę. O, powiedzmy, że coś takiego. Dobra. No i tak naprawdę w tej chwili mamy to zamapowane. Jak sobie pokażemy łańcuchy, to widzimy, widzicie, jak to było połączone. To tu łączyliśmy jeden, tak. Mamy ten połączony ze sobą w ten sposób.
Te dwa po 20 modułów i tutaj ten najdłuższy 27, który już idzie właśnie do tego jednego falownika. Także tak to wygląda. Jak wskażemy, to nam się od razu podświetla oczywiście, który falownik, które łańcuchy obsługuje. No i po takiej czynności, jak widzieliście, wystarczy dać opublikuj, tak aby ta instalacja pojawiła się w systemie monitoringu. Ja już sobie ją publikuję. No i tak naprawdę za chwilkę powinno się to pojawić. Więc to by było na tyle. Myślę, że Wam się podobało. I cóż, możemy jeszcze przejść do portalu właśnie. Zobaczymy, jak to wygląda. No i słuchajcie, tak to właśnie wygląda już jako instalacja. Także tu jeszcze widzimy, jeszcze jakaś produkcja chyba leci, końcóweczka na dzień dzisiejszy. No ale to tak, już słońce dawno zaszło, a SolarEdge jeszcze produkuje. Także bardzo fajnie to wygląda. Powiedzcie oczywiście, co o tym sądzicie, bo to też dla mnie bardzo ważne. No i moi drodzy, instalacja i praca dobiegła końca. Wszystko gotowe, pięknie produkuje. Także naprawdę kawał dobrej roboty chłopaki tutaj zrobili. 4 stoły, tak jak mówiłem, 50 kWp, 100 modułów fotowoltaicznych, 505 W każdy. Tu mamy dwa stoły, z tyłu za mną drugie dwa stoły, jak widać. Także masa pracy włożona, 3 dni roboty i wykonane. Wszystko ładnie poupinane, przewody ładnie poprowadzone i tak powinno być. Także moi drodzy, mam nadzieję, że Wam się podobało, że po raz kolejny docenicie włożoną pracę, wysiłek, zaangażowanie i zostawicie łapkę w górę, dacie subskrypcję, napiszecie jakiś komentarz, tak żeby to się wszystko niosło w świat, żebyśmy pokazywali, co i jak można zrobić.
Dziękuję bardzo za obecność i trzymajcie się do następnego razu, do następnego filmu. Cześć! A, i żebym zapomniał, bo żebym nie zapomniał, <laughs> bo w końcu nie powiedziałem, że mamy film, a kto nie widział pierwszej części, no to tutaj macie kartę do tego, jak ten montaż się zaczynał, jak to wyglądało. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia.